Dobrze, że są, gorzej, że mogą być mało przydatne. Do Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nysie trafił bowiem nowy sprzęt o wartości ponad 700 tysięcy złotych. Kto z niego skorzysta, skoro wyczerpały się limity na przyjęcia nowych pacjentów? Pierwszym z urządzeń jest nowy aparat rentgenowski, który zastąpił stary i wysłużony sprzęt.
Był wcześniej aparat rentgenowski z zawieszeniem sufitowym, ale to był aparat, który miał już ponad 25 lat i wymagał wymiany, bo niestety te części powoli się zużyły na tyle, że nie było ich czym zastąpić.
Nowa aparatura to udogodnienie zarówno dla pracowników, jak i pacjentów.
Szczególnie dla pacjentów ciężkich, leżących na łóżkach. Ma bardzo szeroki zakres zawieszenia sufitowego, dlatego musiała być jak gdyby przestawiona pracownia, żeby wykorzystać jego możliwości. Także to zawieszenie umożliwia nam wykonanie zdjęć, no naprawdę niemalże w całej pracowni.
Pomimo niecodziennego wyglądu obsługa urządzenia jest dość prosta.
No i obsługa tego aparatu jest bardzo, że tak powiem, przyjazna dla pracowników.
Ale to nie koniec zakupów nyskiej placówki. W sali znalazł się bowiem także nowy aparat endoskopowy.
I wszystko w tej chwili w dziedzinach zabiegowych, zwłaszcza w chirurgii, ma tendencję do miniaturyzowania i do jak najmniejszego dostępu do pacjenta, jak najmniejszej urazowości. Ten aparat służy, jest to połączenie aparatu endoskopowego, którego częścią endoskopową jest ten procesor, z aparatem USG.
Nowy sprzęt zapewni także bardzo dobrą jakość i skuteczność przy badaniach.
Da nam możliwość wykrycia małych zmian. Trzustka jest takim narządem, w którym jak się nowotwór objawi, to niestety już jest za późno do tego, żeby pacjenta leczyć. To już wtedy leczenie tylko paliatywne. Natomiast ten aparat daje nam możliwość wykrywania małych zmian, które zanim jeszcze powstaną objawy i chodzi nam o to, żeby pacjent z chorobą nowotworową trzustki był szybciej diagnozowany po to, żeby mógł być szybciej, radykalnie leczony operacyjnie.
Szkoda tylko, że takie zakupy i dobre wiadomości nie współgrają z informacjami dotyczącymi wyczerpania limitów przez szpital w Nysie na przyjęcia nowych pacjentów. Obyśmy szybko nie musieli korzystać z ultranowoczesnych sprzętów szpitalnych, z drugiej jednak strony dobrze by było z nich skorzystać, kiedy zaistnieje przykra okoliczność.